Siemano, w pierwszym odcinku, w drugim odcinku z serii od zera do milionera. Dzisiaj będziemy zgrabiać trawę Masejem. Sobie weźmiemy Maseja. Podłączymy zgrabiarkę i zaczniemy od tego pola tutaj za domem. I ogólnie, że nie ma bardzo komentarzy, aktywności pod filmami. Wybrałem, że będzie, będę robił kostki nie z siana, tylko z trawy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle piszcie jakieś, jak y, ktoś to ogląda. Pisze niech komentarz. Yy, yy, jakie ten... Kurde, jakie shadery mogę wgrać tutaj. Czy ktoś jakieś shadery po, poleca. Dobra, sobie zrobimy najpierw sobie kółko pierwsze. Dobrze idzie, widzę. Tragedii nie ma. Ten Masej chociaż cichutki jest, to nie będzie tak głośno. Ogólnie w pierwszym filmie wykosiliśmy, jak ktoś nie oglądał. Polecam wrócić i obejrzeć. Wejść na profil. Jakby drugi film, trzeci film z tej serii. Drugi jak coś robimy. Bo pierwszy to był po prostu bez niczego, bez muzyki, o prowadzeniu gospo- po gospodarstwie. I tak to idzie. Jakoś. Na razie mamy pięć tysięcy na koncie. I nie wiem, tak już myślałem, jaki może ciągnik będę kupywał następny.
Myślałem nad jakimś John Deere'em może coś, ale chyba od razu tak John Deere'a nie kupię. Na początku tak spokojniej zaczniemy, to, to może tego Maseja byśmy wymienili na jakiegoś innego. I nie wiem, może byśmy polecieli jeszcze na koniec po belkę. Zobaczymy, jak tam z czasem będzie szło. Pojedziemy do sąsiada kupić widła, widły do bel w tym albo w następnym odcinku. I belkę słomy. sto pięćdziesiąt może, że w wielkość, bo na razie to nic nie mamy. Oprócz tej trawy, co sprasujemy. Ale będzie zbierania tych kostek, tak szczerze. Te filmy już są w lepszej jakości, dużo lepszej. I powiem, zasięgi są słabe, takie na tych filmach. Bo w chwili, której nagrywam ten film, yy, tamten odcinek, ten pierwszy, ma wyświetleń sześć lub siedem. To bardzo mało. Dopiero shorty jakieś wyświetlenia robią tam półtora tysiąca czy coś takiego, powyżej tysiąca niektóre. Niektóre shorty robią. Dobra, będziemy bardziej katować go, bo siły nie ma na, na trójce. A Sigma to będzie płakać, jak będzie to prasować. Grabienie chyba szybciej pójdzie niż koszenie, widzę.
No ten Masej to ładny jest, powiem. Tylko jedyne, do czego mogę się przyczepić, że tutaj, o zobaczcie, gaz wchodzi w... Gaz w szybę wchodzi. To tak być nie powinno. Ktoś to źle wymierzył. Napiszcie, czy wolicie taki film, jak w kabinie jestem, czy na zewnątrz. I napiszcie, jakie te shadery mogę sobie dodać, bo tak kanciato to wygląda, powiem. Są to ustawienia średnie na customie. I F P S-ów już mówię pięćdziesiąt jest. To jakiś bardzo komputer dobry nie jest, ale O B S-a jeszcze ma odpalonego, to trzeba na to też zwrócić uwagę. Możecie też pisać, jaki ciągnik mogę następny kupywać, bo to jednak przydałoby się. A jakiego może sprzedamy, czy coś. Piszcie, co uważacie po prostu. No dobrze idzie. Już prawie całe pole będzie zgrabione. Co wtedy, jak robiliśmy tamto pole, zajęło nam, mi znaczy, zajęło dziesięć minut. Koszenie tego, tego pola dziesięć minut zajęło. A zgrabia się bardzo szybko, widzę.
Podniosę, nie będę wałków rozwalał. Nawet chyba bym nie rozwalił, to tylko wychodzę i opuszczam, widzę. Dobra, i teraz. I to koniec chyba już będzie. Chyba że przejadę jeszcze raz poprawię. Chociaż już chyba nie, nie ma, nie ma takiej potrzeby. No to można jedynie tak trochę przeprawić. Bo to kostkach nie będziemy jecha- jeździć. Po kostkach. Dobra. Pod jakim to ja mam przyciskiem tutaj? Pod żadnym. Dobra, nie, nic się nie stanie, jak będziemy tak chwilę jechać. Na trójce skiśnie pod tą górkę, widzę. Na dwójce będzie kisnął. To pole jest trochę gorsze już takie do tego. Ale wyobrazić sobie, żeby to trzeba by było robić normalnie kultywatorem czy siewnikiem, jak tu kombajnem ciężko wjechać. Tu sobie wolniej od płota pojedziemy. Dokładnie, a wolniej, żeby zrobić.
Dobra, objedziemy sobie już to dookoła. O, omijaka zrobiłem tutaj. Zrobiony omijak został. Dobra, nie zahaczyłem? Chyba nie. Tutaj będę haczył. Trzeba tu odgrabić od płota, ciężko podjechać. Co jest? No dobra, zahaczyłem o płot. No to teraz żem się wkopał. Zaraz się ogarnie. No jakoś tak idzie. Mozolnie, ale idzie. Nie wiem, może w jeden wałek to zgrabię. Tutaj spróbuję. Prasą po prostu wolniej będziemy jeździć. No, będzie trochę taki większy wałek, ale po prostu będzie dobrze. Ciekawe, jakby trzydziestka jeździła z tym, ze zgrabiarką.
No i idzie jakoś. Przecież jak Sipma to zobaczy, to kurde, kurde podbierak się zerwie. Podbierak powie, że nie wytrzyma. Się będzie chciał zerwać jak najszybciej. Ale sprasujemy. Będzie się prasa krztusić, dusić. Ale sprasujemy. To może na pół rozdzielimy tutaj. Przecież tam tutaj już mały taki wałek wyjdzie mały, że to... Dobra, pojedzie się tak już. Będzie dobrze, nie ma co narzekać. To to wałek to kurde nie widać prawie go. Dobra, nie zahaczymy chyba wałka. Tamtego. Jedynka nawet nie chce podjeżdżać pod to. No i dwa takie porządniejsze, jeden taki mały wyszedł wałek. I pyk, trójka.
Nic nie jedzie. Nie wiem, w tam, na tamtym odcinku mówiłem, że tu ula moż, ule można postawić. I tak teraz pomyślałem, że to głupi pomysł jednak nie będzie, bo tu pusto strasznie jest. A ule zawsze jakiś zysk jest. Dobra, to zrobimy cięcie. I ogarnę tego, tego kolejnego ciągnika. Dobra, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Teraz pojedziemy po tego widl-, widłaka do bel, widlaka do bel i po belkę jedną, słomy. Albo nie, poczekajcie, ma, nie Masejem, tylko tym Ursuskiem pojedziemy. Bo może sześćdziesiątka jest z przodu letka, ale jednak to sześćdziesiątka. sześćdziesiątka. To sześćdziesiątką jedziemy i tyle. O. Ruszymy ze czwórką powolutku. Piątka i jedziemy. Po, po taniości sp-, został sprzedany. Ciekawe. No ciężko nie będzie miała, bo to tylko ile belka waży słomy? dwieście dwadzieścia kilo? Około dwieście kilo pewnie waży. dwieście dwadzieścia chyba, jak patrzyłem. To tam gdzieś, o tam będzie, o, chyba w tamtych budynkach gdzieś. Chyba tamtym, o, co ta stodoła jest taka chyba brązowa. Takie może pole kiedyś będziemy mieli.
No Masej jeszcze wolniej wyjechał. Myślałem, żeby tamto pole o tamto kupić. O tamto co rośnie. Nie wiem co tam rośnie, ale tam co to brązowe jest. Żeby kupić, to może zobaczymy. A, sorgo. No i ile to ma? siedemdziesiąt pięć arów. pięćdziesiąt siedem arów, sorry. Tam gdzieś, o widzę. No tam wi... To se tyłem tutaj wjedziemy. Nie zahaczę o bramę, nie zahaczę, przodem zahaczę. Myślę, że trzydziestka też by podniosła. Dobra, powoli cofniemy belkę. Sobie ustawimy tak. Dobra, i lecimy. Dobra. No już się zgrzytać. Dobrze się trzyma. pięć tysięcy litrów. sześćdziesiątka nawet nie drgnie naprzód. To może Masej też by podniósł. Ale lipa by była, jakby nie podniósł. I się wtedy wracać. A Masej by tyle samo spalił jak ta sześćdziesiątka. Bo on też około dwudziestu litrów pali. Jak przetrząsaliśmy, to dwadzieścia spalił. To to pali piętnaście teraz. No. Dobra, puścimy jeszcze ten samochód.
Ja no nie będę go puszczał, bo nie będę ryzykował spadnięciem z tego. Jedynie tego już tak mogę puścić. Ta belka na pewno nie starczy na całą oborę. Więc sobie wjedziemy z tą belką, od razu ją całą wstawimy. A do chlewu się tę kostkę, te nie kostki, tylko się załatwi bel. Ta jest tylko tak sporadycznie na razie. No. Słoma, ale prawie wszystko. O, tu ziemia się dostała, nie wiem dlaczego. No dobra, się postawi tutaj. Niech stoi na dworze. No to na dzisiaj by było na tyle. Postawimy jeszcze ciągniki. Jak będą pieniądze, to też się remont tego zrobi. Bo źle to wygląda. No, na wstecznym trzydzieści jeden litrów. No, to dzisiaj by było to na tyle. Siema, do następnego, cześć.